Żyjemy w czasach, w których już coraz mniej ludzi wierzy w paranormalne zjawiska, demony, duchy i wszelkie nadnaturalne sprawy. A jednak nie zmienia to faktu, że dalej jest ogrom ludzi, którzy nie tylko wierzą w paranormalne rzeczy, ale co więcej uważają, że stworzenia nadnaturalne są wśród nas. Przykładem jest ten pastor, który jak twierdzi odkrył dowód na istnienie paranormalnego świata. Duchowny ze Stanów Zjednoczonych twierdzi, że w swoim otoczeniu spotkał człowieka opętanego, ale w najgorszym, najmocniejszym tego słowa znaczeniu. To nie była osoba, którą istota demoniczna nagabywała czy wiodła na pokuszenie. To był człowiek, nad którego ciałem demon przejął całkowitą kontrolę. Pastor twierdzi, że demon sprawiał, że ten człowiek lewitował i dysponował nadnaturalną siłą. Ten człowiek był tak bardzo ogarnięty przez demona, że nawet jego ciało zaczynało powoli wcale nie przypominać człowieka, ale bardziej jakieś mroczne stworzenie. Jego skóra zrobiła się szarawa, a twarz miała demoniczny wyraz. Co więcej, duchowny twierdzi, że jego oczy zmieniały kolor. Raz były one zielonego koloru, raz był to kolor piwny, a raz kolor czerwony. Duchowny opisał też historię, jak ten człowiek biegał po swoim mieszkaniu, twierdząc, że coś w tym mieszkaniu sprawia, że jego skóra sprawia mu ból. Miał wrażenie, że pod jego skórą płonie ogromne ognisko. Człowiek miał podwyższoną temperaturę i widać było, że jest mu naprawdę gorąco. Duchowny nie wiedział, jak mu pomóc. Człowiek cały czas biegał po mieszkaniu i krzyczał, że jest tu coś, co sprawia mu potężne zło. Poszukiwali tego kilka godzin, aż w końcu duchowny natrafił na krzyż, który widocznie spadł ze ściany za łóżko. Gdy opętany człowiek zauważył krzyż, natychmiast stracił przytomność. Okazało się, że to właśnie ten krzyż wyrządza mu to całe zło. Pastor próbował pomóc temu człowiekowi, ale jak twierdzi, nie potrafił. Co gorsza, z czasem demon zaczął niepokoić także i jego. Co prawda nie były to bardzo spektakularne zjawiska, ale duchowny wyznał, że w jego życiu działy się naprawdę niepokojące zjawiska paranormalne. Zaczęło się od tego, że komórka księdza nagle bez żadnego powodu przestała działać. Po prostu się wyłączyła. Na początku myślał, że po prostu się zepsuła, ale szybko zmienił zdanie, gdy zauważył w czasie patrzenia w szybkę telefonu bardzo dziwną twarz. Zdaniem duchownego był to demon, ten sam, który opętał człowieka, któremu on tak bardzo próbował pomóc. To był jednak tylko początek. Potem wydarzyło się coś jeszcze. W czasie, gdy duchowny spał, jego telefon komórkowy nagle zaczął dzwonić. Pomimo tego, że przecież był wyłączony i teoretycznie nie powinien działać, a jednak dzwonił. Okazało się, że dzwonił ten opętany człowiek. Jednak pastor dobrze wiedział, że nigdy nie dał mu swojego numeru telefonu. Jednak odebrał telefon i usłyszał coś bardzo dziwnego.
To był głos kobiety. Szybko zauważył, że ten głos jest mu bardzo znajomy i wręcz go zmroziło, gdy zrozumiał, że słyszy swoją matkę. Matkę, która odeszła z tego świata kilka lat temu, a jednak ją teraz słyszał. Nie potrafił tego zrozumieć. Głos, który brzmiał jak jego matka, wyznał mu, że jest ona w niebie i jest tam bardzo szczęśliwa. Jednak ona od pewnego czasu wyjątkowo się smuci, bo usłyszała wolę Boga i że niestety jej syn, czyli pastor, nie wejdzie do nieba i skończy w ogniu. Pastor jednak nie pozwolił, by górę nad nim wzięły emocje i zaczął się modlić. Wtedy połączenie zostało przerwane. To nie był jednak koniec niepokojących zjawisk w życiu pastora, bo z czasem udało mu się uchwycić demona. W dwa tysiące osiemnastym roku pastor próbował pomóc temu opętanemu człowiekowi i zaprosił go na nabożeństwo. Miał nadzieję, że może jakoś ta ceremonia wspomoże go, by poradził sobie z siłą demoniczną. Kiedy opętany człowiek wkroczył do kościoła, duchowny, który co prawda nie odprawiał ceremonii, ale był na miejscu, usłyszał w głowie jakiś niepokojący głos. Ten ktoś powiedział mu: zrób zdjęcie. Wtedy wykonał fotografię i okazało się, że na miejscu, gdzie stał ten opętany człowiek na zdjęciu, wcale nie widać jego, ale tą samą tajemniczą istotę, którą duchowny ujrzał w szybce swojego telefonu. To właśnie to coś opętało tego człowieka i to coś też niepokoiło przez pewien czas duchownego. Jak twierdzi pastor, zaraz po wykonaniu zdjęcia opadł na ziemię. Był nieprzytomny. Gdy się obudził, tego opętanego człowieka już nie było. Pastor był nawet u niego w mieszkaniu, ale choć drzwi były otwarte, to nikogo już w nim nie było. Pastor zauważył tylko krzyż, który wisiał nad łóżkiem. Gdy zdjął go na chwilę ze ściany, zauważył, że pod symbolem krzyża jest wypalony inny krzyż. Ten krzyż jednak był odwrócony do góry nogami. Pastor uważa, że to był symbol tego demona, który opętał człowieka. A wy co sądzicie o zdjęciu tej istoty? Czym jest to stworzenie? Napiszcie swoje zdanie w komentarzu. Baba Wanga ujawnia, kim naprawdę jest prezydent Rosji. Link do filmiku w opisie. Baba Wanga ujawnia, kim naprawdę jest prezydent Rosji. Link do filmiku w opisie.
Baba Wanga ujawnia, kim naprawdę jest prezydent Rosji. Link do filmiku w opisie.